Rok 2014 rozpoczął się od wydarzenia, które wstrząsnęło całą Polską. Spacerująca rodzina i grupa znajomych, łącznie 8 osób, zostało potrąconych przez furiata pędzącego ulicą Szczecińską w Kamieniu Pomorskim. 6 osób zginęło, a dwie przez kilka dni walczyło o życie.
Jestem w szoku, kolejny raz kierowca pijany w Polsce zabił ludzi.
Tragedia ta na kilka tygodni zmieniła Kamień Pomorski w zupełnie inne miejsce, a w Polsce wybuchła dyskusja o tym, jak karać pijanych kierowców. Mateusz S., kiedy prowadził auto, był pod wpływem narkotyków i alkoholu. Przed sądem stanął nieco ponad miesiąc temu.
Ja bardzo, bardzo przepraszam za to, że tak się stało, że po prostu wsiadłem i jak Wysoki Sąd wie, miałem już w przeszłości w 2006 roku właśnie taki epizod w życiu, że zostałem ukarany za jazdę pod wpływem alkoholu. Ja przez te lata naprawdę się pilnowałem.
Żadna skrucha nie jest jednak w stanie ukoić bólu rodzin ofiar, osieroconego dziecka, rodziców i przyjaciół. Sędzia odczytywał jego wyjaśnienia złożone w czasie śledztwa. Mówił wtedy, że na zabawie sylwestrowej wypił 6 drinków i kilka kieliszków wódki. Mateusz S. brał narkotyki, ale jak twierdził, nie bezpośrednio przed tragedią.
Nie przywiązywałem wagi do tego, kiedy zażywam amfetaminę, robiłem to czasami okazjonalnie. Nie potrafię powiedzieć na pewno.
Zeznawała także Adriana B., jego dziewczyna. Jak mówiła, chciała z nim zerwać, ale najpierw poprosiła, by odwiózł ją do domu.
Ja nie wiedziałam, wsiadając do samochodu, że Mateusz jest pijany. Nic na to nie wskazywało. Odczytano na to zeznania z 1 stycznia jeszcze raz, tego 14 roku po odczytaniu. Ja nie podtrzymuję tych zeznań, chcę je zmienić, chcę je sprostować. Tylko pewne fragmenty, jak Mateusz przyszedł do domu, to zeznałam, że wyczułam wódkę.
Niektórzy uważają, że Adriana B. musiała być świadoma, w jakim stanie był Mateusz S., prosząc go o odstawienie do domu. Kobiecie nie postawiono żadnych zarzutów, choć nie ulega wątpliwości, że gdyby jej udział w całej sprawie był inny, do tragedii mogłoby nie dojść. Mężczyzna gnał na oślep samochodem, nie zwracając na nic uwagi.
Na Szczecińskiej są zwalniacze na jezdni. On nie hamował. Mówiłam mu, żeby się zatrzymał, bo będzie wypadek, że chce wysiąść. On, wyjeżdżając spod boku moich rodziców, dojechał do drogi wewnętrznej i skręcił w lewo przy boisku licealnym, a następnie skręcił znowu w lewo w ulicę Matejki, dojechał do Szczecińskiej, skręcił w prawo w Szczecińską. Ja wtedy płakałam, bałam się tej sytuacji, skutków, jechał szybko. Ja prędkości nie potrafię określić, 70, 80. On hamował, przyspieszał, hamował. On jechał w milczeniu. Ja prosiłam go, żeby się zatrzymał. Wtuliłam się w drzwi pasażera przy pasach bezpieczeństwa w kąt. Pasów zapiętych nie miałam. Mateusz też nie miał zapiętych pasów.
Czy 12,5 roku więzienia za zabicie 6 osób pod wpływem alkoholu to adekwatna kara? Nie ulega wątpliwości, że nie. Już w styczniu, gdy do tragedii doszło, nasi rozmówcy nie mieli wątpliwości, że pijani kierowcy nie są zniechęcani do swojego niebezpiecznego zachowania.
Kary są zbyt niskie. Ja od wielu lat jestem zwolennikiem odbierania samochodów tym, którzy siadają za kółko, bo to jest najbardziej dotkliwe i najbardziej bezpośrednio zapobiega temu, Żeby ten kierowca nie uczynił tego ponownie, tak? Jeżeli, nie wiem, człowiek wpada z maczetą w tłum i nią wywija i może kogoś zranić, to mu się odbiera narzędzie ewentualnej zbrodni. I tak samo jest z samochodem w przypadku, znaczy tak samo powinno być z samochodem w przypadku kierowcy, który siada za kółko pod wpływem alkoholu.
Czy ta tragedia kogoś czegoś nauczy? Może to brutalne, ale miejmy nadzieję, że tak. Każdy kierowca wsiadający za kółko pod wpływem alkoholu to potencjalny morderca i tu nie ma mowy o żadnych okolicznościach łagodzących. Szkoda tylko, żeby uświadamiać społeczeństwu pewne sprawy, trzeba takich tragedii jak ta w Kamieniu Pomorskim.